Ruch T V. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Wspieraj niebieską przyszłość. Przekaż półtora procent swojego podatku na rzecz Centrum Szkolenia Ruchu Chorzów.
Dzień dobry, witamy serdecznie na konferencji prasowej po meczu mistrzów, czyli spotkaniu dwudziestej pierwszej kolejki Betclic pierwszej ligi pomiędzy Ruchem Chorzów a Wisłą Kraków. W pierwszej części konferencji jest z nami trener gości, pan Mariusz Jop. Witam serdecznie, panie trenerze.
Dzień dobry.
I proszę o komentarz do dzisiejszego widowiska.
No, zgoła odmienne nastroje niż po ostatnim spotkaniu ligowym. Myślę, że bardzo dobrze zaczęliśmy to spotkanie i poza krótkim fragmentem w drugiej połowie, gdzie rywal miał kilka sytuacji, no cały mecz kontrolowaliśmy, byliśmy bardzo groźni praktycznie w każdym ataku. Więc myślę, że należą się na pewno słowa uznania dla zawodników i dla kibiców, którzy stworzyli fantastyczny spektakl tutaj, jeżeli chodzi o oprawę, o, o doping. Więc na pewno jesteśmy bardzo szczęśliwi, zadowoleni z tego meczu, z tego wyniku i z gry. To, co zaprezentowaliśmy, było widać te korekty, które, nad którymi pracowaliśmy, było widać to, że zdecydowanie szybciej operowaliśmy piłką i, i to przynosiło efekty.
Dziękuję, panie trenerze. Prosimy o pytania. Mamy na sali mikrofon, więc prośba o zadawanie pytań do mikrofonu.
Dzień dobry, panie trenerze. Przede wszystkim gratulacje zwycięstwa. Chciałbym zapytać o ten moment po przerwie, czyli te pierwsze pięć minut, kiedy Ruch troszeczkę bardziej nacisnął. Czy to było takie kluczowe w tym, że później padły te dwie kolejne bramki, nie, Ruch nie strzelił i już ten mecz potoczył się dla Wisły jak najlepiej?
Nie, no myślę, że, że kluczowe było to, jak rozpoczęliśmy, że zdobyliśmy szybko bramkę i, i jakby kontynuowaliśmy, nie, nie cofnęliśmy się, nie czekaliśmy, byliśmy dalej agresywni, byliśmy bardzo groźni w fazie przejściowej, czyli to, co było trochę problemem w ostatnim meczu, dzisiaj wyglądało bardzo dobrze. Yy, oczywiście szybko strzelona bramka w drugiej połowie yy, gdzieś trochę ostudziła gospodarzy, którzy, którzy oczywiście próbowali i starali się zmienić losy spotkania, natomiast no my można powiedzieć, że byliśmy konsekwentni w tym, co robiliśmy i, yy, i ten wynik zakończył się wysoko dla nas.
Chciałbym również zapytać też o kilku zawodników, między innymi też o środek obrony. Dzisiaj zestawienie Mariusz Kutwa i Wiktor Biedrzycki. Mariusz Kutwa z bramką, Alan Uryga pauzował za kartki. No dał Mariusz Kutwa powody do zastanowień na, przed meczem z Arką Gdynia. Zdecydowanie jak to e, zestawić na, na ten mecz.
Znaczy, myślę, że wszyscy dzisiaj, którzy zaczęli od początku, zagrali bardzo dobre spotkanie. Ci, co weszli, też dali, dali dobry impuls i oczywiście będziemy się nad tym zastanawiać. Jest jeszcze tydzień do, do następnego spotkania, więc mamy czas na to, żeby to przemyśleć i, i optymalnie ustawić zespół.
Już ostatnie pytanie, ponad pięćdziesiąt tysięcy widzów dzisiaj, około no, ponad dwadzieścia tysięcy fanów Białej Gwiazdy mniej więcej zgromadzonych. Czy w roli pierwszego trenera miał pan większe, lepsze zwycięstwo niż to dzisiaj z Ruchem?
No, wygraliśmy z Odrą też pięć zero, więc były wysokie wyniki. Oczywiście ta oprawa była wyjątkowa w dwudziestym pierwszym wieku, że, więc tą, tak, tak stary nie jestem, żebym miał jakieś doświadczenia jeszcze z poprzedniego wieku i, i brał udział w takim meczu. Ta oprawa bardziej przypominała mi mecze reprezentacji niż, niż mecze ligowe, bo no, to jest rzadkość, żeby w takiej atmosferze móc rozgrywać spotkanie i cieszę się, że daliśmy dobre widowisko. Myślę, że, że było dużo emocji. Cieszę się, że też te emocje pozytywne były po stronie naszych kibiców.
Dzień dobry, Bartosz Kacz, Gazeta Krakowska. Panie trenerze, Marko Poletanowicza chciałem zapytać, bo wiele razy rozmawialiśmy o tych choćby stałych fragmentach gry w waszym wykonaniu, które nie przynosiły efektu. Czy to ta zmiana, właśnie to, że on dzisiaj zagrał i tak bił to chociażby rzuty rożne, to miało duże znaczenie? I też w tym kontekście Marko Poletanowicza chciałem zapytać, jaki to miało też wpływ na Jamesa Igbekeme, bo odnoszę wrażenie, że mając u boku Serba, James się po prostu dzisiaj lepiej, swobodniej czuł i więcej pokazywał niż ostatnio.
No tak, Marko jakby potwierdził to, że, że to jest jego mocna strona, jeżeli chodzi o, o wykonywanie stałych fragmentów gry. Ma, ma świetnie ułożoną nogę, ta piłka no, zmierza tam, gdzie on chce. Nie ma tu przypadku, to jest powtarzalne. Natomiast no, dzisiaj jakby środkowi pomocnicy mieli trochę ułatwione zadanie, bo w inny sposób broniliśmy, więc mieli trochę bliżej do, do rywala, wiedzieliśmy, co, czego Ruch będzie szukał, szeroko ustawionych ósemek i, i my też pod to trochę zmieniliśmy nasze, <clears throat> nasze ustawienie i myślę, że to też było pewne zaskoczenie dla, dla trenera gospodarzy. No Marko tak, no Marko jest, jest zawodnikiem doświadczonym, zawodnikiem, który gra szybko przede wszystkim, na jeden, dwa kontakty, to jest coś, czego nam, nam brakowało w ostatnim spotkaniu.
No i nie sposób jeszcze nie zapytać o Angela Rodado, bo też było trochę krytyki po meczu ze Zniczem dzisiaj. No wydaje mi się, że jeżeli piłkarz może odpowiedzieć w jakiś sposób na to, to takim występem jak dzisiaj hat-trick, asysta, no czegoż więcej chcieć od napastnika.
To prawda, cieszę się, że Angel wrócił z bramkami, z bardzo dobrą grą. Wiemy, jak ważnym jest dla nas piłkarzem, ale to, co powiedziałem też na konferencji przedmeczowej, jak zespół będzie grał dobrze, to Angelowi będzie też łatwiej o te bramki i o asysty. I zespół dzisiaj też grał na bardzo wysokim poziomie. Angel mógł pokazać się z dobrej strony, więc cieszę się bardzo, że, że strzelił bramki i zagrał świetne spotkanie.
Dzień dobry trenerze, Tomasz Grabek, Pierwsza Liga Rum. Ja chciałem jeszcze zapy- zapytać o Federico Duarte. Dobre wejście w spotkanie do tej pierwszej jedenastki i chyba dobrze funkcjonował zarówno w ofensywie, jak i w tej defensywie. Czy tym przybliżył się do tego wyjściowego składu na dłużej?
Tak, Due już w okresie przygotowawczym wyglądał bardzo solidnie i w treningach to potwierdzał też w tym tygodniu. Dostał swoją szansę. Myślę, że, że ten występ może zaliczyć do bardzo udanych. Więc tak, no, mocno powalczył o to, żeby w następnym meczu grać od początku.
Dzień dobry, dobry wieczór panie trenerze, Karol Bogajski, Przegląd Sportowy. Imponujące zwycięstwo, imponujące rozmiary. Czy to się wszystko na koniec, pan, pan postawiłby taką tezę, sprowadza do skuteczności, do tego, żeby jak najszybciej tego rywala napocząć, to czego zabrakło ze Zniczem, a było dzisiaj, czy to byłoby trochę za proste?
Na pewno jest to element, który ułatwia później, jeżeli zdobędziemy pierwszą bramkę, no, rywal musi zmienić sposób bronienia. Natomiast no, też trzeba powiedzieć, że, że Ruch to nie był zespół, który chciał się bronić nisko i czekać na nas, tylko próbowali wychodzić do nas wysokim pressingiem, przez to my mieliśmy więcej przestrzeni do, do wykorzystania i jak dołożyliśmy do tego jeszcze szybkie operowanie piłką, no to, no to byliśmy bardzo, bardzo groźni. Każde spotkanie jest inne i myślę, że przy niskiej obronie no ważny jest taki, taki impuls w postaci albo z tego fragmentu skutecznego, albo dobrego strzału z dystansu, albo po prostu akcja, która, akcji, która się powiedzie i, i wtedy o te kolejne bramki jest, jest dużo łatwiej, bo jakbyśmy spojrzeli na takie suche statystyki, to dzisiejszy mecz i ostatni ze Zniczem są bardzo podobne. Oczywiście dzisiaj było więcej strzałów w światło bramki, natomiast jeżeli chodzi o sytuacje bramkowe, to na podobnym poziomie, ilość rzutów rożnych na podobnym poziomie, więc no czasami jedna sytuacja decyduje później o tym, jakie <clears throat> otwierają się możliwości.
Po meczu do szatni wjechała już jakaś lodówka, żeby, żeby chłodzić te głowy, żeby przypadkiem piłkarze nie odlatywali, bo to jest cały czas początek rundy.
Ja myślę, że to nie jest potrzebne. My jesteśmy świadomi, w jakim miejscu jesteśmy, ile punktów mamy, co jest przed nami, więc myślę, że to lód się przyda, ale tylko po to, żeby szybsza była regeneracja, żeby weszli zawodniki do tego, zawodnicy do tego lodu, natomiast na głowę absolutnie nie widzę takiej potrzeby.
Jarosław Tomczyk, Tygodnik Piłka Nożna. Panie trenerze, pytanie stare jak świat w takich sytuacjach, jak jest pięć zero. Wisła była taka dobra dzisiaj, czy Ruch taki słaby?
Ja to widzę w ten sposób, że Wisła była taka dobra.
W drugiej części konferencji jest z nami trener Ruchu, pan Dawid Szulczek. Witam serdecznie, trenerze, i proszę o ocenę dzisiejszego meczu.
Witam. Wszyscy stanęli na wysokości zadania, organizatorzy meczu, szczególnie kibice, za co im dziękujemy, natomiast no my niestety tego nie zrobiliśmy. Mecz ułożył się fantastycznie dla Wisły, wychodziło im wszystko, a my się do tego poziomu nie dostosowaliśmy. Mam świadomość, jak ten wynik wygląda, no ale taka jest piłka. Dzisiaj niestety przeżyliśmy koszmar. Są to pierwsze punkty, które straciliśmy na Stadionie Śląskim za mojej kadencji i pierwsza porażka w tym sezonie. I od razu jest to takie bolesne. No i ciężko mi cokolwiek więcej powiedzieć. Po prostu dzisiaj yy, nic nam nie wychodziło. Widzimy wszyscy, jakie mamy nastroje. Musimy się zrehabilitować. Już we wtorek jest najbliższa okazja. Na pewno, na pewno jak mam szukać wniosków i to, czego ta sytuacja może nas nauczyć, co może nam dać, no to na pewno jest to szansa dla zawodników, którzy w tych dwóch pierwszych meczach tych minut dostali mało. No bo siłą rzeczy po takim spotkaniu drobne zmiany, a nawet chyba większe niż drobne w składzie muszą być, żeby też szanse pokazania się dostali piłkarze, na których nie zdecydowałem się w tych pierwszych dwóch spotkaniach. Zobaczymy, jak to się ułoży. Na pewno jest też grupa piłkarzy, która zasługuje na to, żeby wyjść i się zrehabilitować za to dzisiejsze starcie. No i nie ma co ukrywać, że mm, musimy po prostu przeprosić wszystkich ludzi, którzy liczyli dzisiaj na to, że ten mecz ułoży się inaczej.
Dziękuję, panie trenerze. Prosimy o pytania.
Jarosław Tomczyk, Tygodnik Piłka Nożna. Panie trenerze, Mariusz Jop kilka minut temu postawił taką tezę, że chyba udało się dzisiaj Wiśle zaskoczyć was taktycznie, jeżeli chodzi o swój sposób bronienia. Czy pan się z tym zgodzi? Czym pana Wisła dzisiaj zaskoczyła, jeżeli faktycznie tak?
Byliśmy przygotowani na dwa sposoby, jeśli chodzi o ustawienie rywala. Wisła zmieniła delikatnie sposób gry w kontekście do, do tego, co pokazała ze Zniczem. No i na początku meczu niestety pierwsze akcje nie do końca nam się udało zrealizować to, co, to, co chcieliśmy zrobić. Wisła miała rzut rożny, już po pierwszym rzucie rożnym strzeliła gola i wydaje mi się, że nie udźwignęliśmy po prostu ciężaru tego meczu, szczególnie już po drugiej bramce trochę usło, uszło z nas powietrze. Widać to było w tej dalszej części pierwszej połowy. Staraliśmy się zmobilizować w przerwie. Rzeczywiście na początku drugiej połowy mieliśmy kilka szans na to, żeby cokolwiek zrobić, ale jak Wisła włożyła czwartą bramkę, to już było bardzo ciężko.
Dzień dobry, panie trenerze. Karol Bugajski, Przegląd Sportowy. To ja zapytam trochę szerzej. To jest, biorąc pod uwagę otoczkę, oczekiwania, całą oprawę tego meczu, najbardziej bolesna porażka w pańskiej karierze jak do tej pory?
Nie, nie jest to najbardziej bolesna. Najbardziej bolesna była w Białymstoku, kiedy przegraliśmy z Jagiellonią i spadliśmy z Wartą z Ekstraklasy. A to jest porażka, która dała trzy punkty Wiśle i zabrała punkty Ruchowi. Natomiast to jest porażka, która może się okazać, że na koniec sezonu nie będzie miała większego znaczenia, jeżeli staniemy na wysokości zadania w kolejnych trzynastu meczach, będziemy punktować i ostatecznie zrealizujemy nasz cel na ten sezon.
Był remis w Siedlcach, dzisiaj ta, ta bolesna porażka. Słaby start rundy wiosennej i kibice już powoli mają się o co martwić, czy jest jeszcze o wiele za wcześnie?
Nie, myślę, że oba te mecze miały swoją specyfikę. Każdy mecz jest inny, także liczę na to, że za chwilę zarówno z Koroną, jak i z Termalicą będziemy w lepszej dyspozycji. No i wydaje mi się, że przede wszystkim mentalnej, bo e, chyba to jest główny, główny powód, e, w, z którym Ruch miał w tym sezonie problemy. Wiem, jak to wyglądało przed moim przyjściem. Często podkreślałem fakt tego, że po spadku było trudno pozbierać się mentalnie, a teraz uważam, że e, po prostu te bramki, które straciliśmy na jeden zero, dwa zero, one miały duży wpływ na to, jak, jak prezentowaliśmy się w dalszej części tego meczu. A to, że te bramki padły na samym początku, no to cały obraz praktycznie przez cały mecz wyglądało to słabo, ale no też jak spojrzymy na to szerzej, to chyba mm, mamy Wisłę, Polonię Warszawa i tak de facto było kilkanaście spotkań, a ze sparingami to nawet więcej niż, niż dziesięć, zdecydowanie kilkanaście, gdzie prezentowaliśmy się naprawdę nieźle i wynikowo też się zgadzało. I trudno, no dzisiaj nic nam nie wyszło, ale myślę, że przyjdą takie mecze, gdzie, gdzie też do nas się trochę szczęście uśmiechnie bardziej. Mieliśmy już taki mecz na Stadionie Śląskim, gdzie nam się wszystko poukładało od pierwszej minuty i siedział tutaj trener Skrobacz i też musiał powiedzieć parę, parę zdań po takim wydarzeniu i pewnie też nie było mu łatwo. Dzisiaj ja przeżywam to jako trener Ruchu i proszę mi wierzyć, dla mnie też to jest trudna sytuacja, tym bardziej, że no, od dziecka też Ruchowi kibicuję i nie jest łatwo przyjmować pięć zero i teraz tutaj siedzieć.
Dzień dobry trenerze, Tomasz Grabek, Pierwsza Liga Rum. Ja chciałem jeszcze dopytać o to słabe wejście w mecz, bo mówiliśmy o tym po tym spotkaniu w Siedlcach. Dzisiaj też to wejście było nie najlepsze. Czy dzisiaj to jest ta otoczka, czy jednak będzie pan szukał głębiej przyczyny tych słabych początków? I drugie pytanie, czy środek pola, czy to było to miejsce na boisku, gdzie przegraliście w pierwszej połowie tą rywalizację?
Odpowiadając na pierwsze pytanie, wydaje mi się, że yy, rzeczywiście i w Siedlcach, i tutaj yy, po prostu pierwszy, pierwsze jakieś wejście rywala w pole karne jest od razu groźnie. Za chwilę jest stały fragment pierwszy w meczu i, i Siedlce, i Wisła strzelają z tego gola, więc no mamy, mamy taki start, gdzie jak piłka wpada w pobliże pola karnego, yy, blisko nasz, naszego bramkarza, naszych obrońców, to rzeczywiście jest dość, dosyć nerwowo. Ma to potem wpływ na to, jak nakręcamy się dalej do spotkania. No i myślę, że przyjdą za chwilę mecze, gdzie bardziej będziemy kontrolować ten, ten początek zdecydowanie, że to też my przejmiemy w końcu inicjatywę, tak jak to miało miejsce jesienią. A co do środka pola, my ten mecz przegraliśmy wszyscy razem, ode mnie jako trenera, przez sztab szkoleniowy piłkarzy. I myślę, że nie ma co przy pięć zero mówić, która pozycja albo który zawodnik zawalił. Gdyby tylko był taki jeden czy dwóch zawodników, to ja jako trener mogłem zrobić szybciej zmianę, mogłem coś zareagować. Myślę, że po prostu jako, jako całość nie daliśmy rady i przy porażkach na pewno też powinniśmy być jeszcze bardziej teraz razem, tym bardziej, że za trzy dni gramy ważny mecz i mamy też swoje cele w Pucharze Polski.
Dziękuję.
Dzień dobry, panie trenerze, Darek Leśnikowski, Sport Super Express. E, Właśnie o ten mecz za trzy dni chciałem zapytać. Jak pan wszedł do szatni, to, to pan widział zawodników, którzy zdają sobie z tego sprawę, że, że trzeba się podnieść. Czy jak wyglądał obraz drużyny po tym meczu w kontekście tego, że macie za trzy dni mecz? Bo Szymon Szymański wyszedł do nas i powiedział, nie chcemy już rozmawiać o tym meczu, chcemy, już myślimy o Koronie. Jak, jak to rzeczywiście się odbywało przez tych, w tych pierwszych minutach po wejściu do szatni?
Dobrze, że pan pytał kolejny mecz, bo dokładnie tak powiedziałem w szatni. Zamknę, zamk-, zamknęliśmy temat e, sfery mentalnej od razu w szatni przed wyjściem na trening wyrównawczy. Część piłkarzy, która nie zagrała albo zagrała krócej, właśnie teraz jest na treningu. Musimy być przygotowani do tego starcia z Koroną za trzy dni. E, no siłą rzeczy jeszcze będziemy musieli na materiale wideo pokazać kilka rzeczy, ale myślę, że tak jak robimy to zazwyczaj, że nie będzie to w tej formie, my po prostu musimy zrobić krótką odprawę. Zamkniemy ten temat jutro. Będzie ona trwała kilka minut, pokażemy tylko trzy cztery rzeczy, które były najbardziej druzgocące, jeśli chodzi o obraz gry dzisiejszego meczu. No i cieszy mnie to, że Szymon też jako kapitan już to bierze na siebie. Pierwsze słowa, które przekazałem Szymonowi po zejściu z boiska, właśnie tak brzmiały, żeby już zostawił w spokoju baner. Wiem, że jest wściekły, ale za siedemdziesiąt kilka godzin gramy ważny mecz i Ma jako kapitan też pomóc przygotować całą drużynę do tego meczu i dobrze, że to robi. Myślę, że będziemy w aspekcie mentalnym zdecydowanie mocniejsi.
To zapytam jeszcze, bo dzisiejszy mecz się odbywał w mediach społecznościowych pod hashtagiem Mecz Mistrzów. Pytanie, czy pan ma już swój przekaz do drużyny, pod jakim w cudzysłowie hashtagiem powinno się odbywać przygotowania nie tylko do tego meczu z Koroną, ale generalnie przygoda pucharowa, jeżeli oczywiście ona ma trwać, może nawet do drugiego maja.
Nie zastanawiałem się nad e, takim przekazem, te rzeczy takie mm, medialne były gdzieś tam poza nami. My rzeczywiście w tygodniu jakoś dużo na, na temat całej otoczki nie poświęcaliśmy, bo chcieliśmy przyjść, przystąpić do tego meczu klasycznie. E, wszystkie rzeczy staraliśmy się przygotować wcześniej po to, żeby zająć się już tylko tym, co na boisku. Totalnie nam to nie wyszło. E, a co do meczu z Koroną, no myślę, że takim hasłem przewodnim będzie to, żeby się zrehabilitować, no bo my musimy dobrze zagrać z Koroną, najlepiej jest ten mecz wygrać po to, żeby za chwilę kibice znowu przychodzili na stadion.
Czy mamy jeszcze pytania?
Dzień dobry. Dzień dobry, Jakub Kirsztka, T V R R. Ten mecz odbywał się też w internecie. Kibice zrzeszali się w internecie. Ten mecz już jest komentowany w internecie i kibice Ruchu tak naprawdę na ustach mają jedno słowo i to jest kompromitacja. Pan trener wybaczy, ale moje pytanie jest takie, co by pan teraz powiedział kibicom yy, przed kolejnym spotkaniem, którzy wątpią, czy yy, na to spotkanie przyjść. Dziękuję.
No powiedziałbym to, co już dzisiaj kilkakrotnie powiedziałem, że zamierzamy się zrehabilitować i już przygotowujemy się do tego starcia.
Dziękujemy Państwu za udział w konferencji, dziękuję Panie trenerze i do zobaczenia już we wtorek na pucharowym meczu z Koroną.
Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.